Cześć, tu Natalia Stebel. Witam Cię w trzecim odcinku mojego podcastu o dietetyce, zdrowym stylu życia, aktywności fizycznej i rozwoju osobistym. Zapraszam. Zadałam Wam na Instagramie pytanie, jakie są fakty dietetyczne, fakty i mity, o których najczęściej słyszycie, albo jakie macie pytania, które Was zawsze nurtują. I zebrałam piętnaście takich e, najciekawszych i najczęściej powtarzających się pytań. Między innymi e, po co jest szot z octu jabłkowego na czczo, czy jedzenie po osiemnastej nas zabija, co to są te cheat meale i cheat day'e, czy od tłuszczu się tyje i co z tym olejem kokosowym i parę, parę innych pytań. Także jeśli jesteście zainteresowani, to słuchajcie dalej. Pierwszym z piętnastu pytań było pytanie o szoty z octu jabłkowego na czczo. I z tego, co kojarzę, jest to jeden chyba z pierwszych posiłków na tych dietach modelek Victoria's Secret. Tak mi się coś kojarzy. I jeśli chodzi o ocet jabłkowy, to parę razy już zdarzyło mi się słyszeć od moich podopiecznych, że na przykład lekarz rodzinny zalecił im picie octu jabłkowego na czczo, żeby schudnąć. Powiem Wam szczerze, że wczoraj przeszukałam specjalnie internet pod kątem badań naukowych z ostatnich pięciu lat i znalazłam tylko jedno badanie naukowe, które było przeprowadzane na szczurach, na siedemdziesięciu dwóch samcach, którym tam podawano różne octy owocowe. No i wynikiem tych badań okazało się, że wynikiem tych badań było to, że naukowcy odkryli, że ocet z granatu, jabłka i opuncji mo- może zapobiegać otyłości wywołanej przez H F D i powikłań sercowych związanych z otyłością. Także tutaj jeszcze było zasugerowane, że może to wynikać z, ich, z jego działania przeciwzapalnego. W każdym razie, czy ocet jabłkowy polecam do picia na czczo, żeby schudnąć? Nie, nie polecam. Myślę, że jest wiele smaczniejszych rzeczy. A jeszcze się kiedyś spotkałam z tym, że kardiolodzy polecają na obniżenie, obniżenie cholesterolu. Czy to działa? Nie ma żadnych badań naukowych na ten temat, przynajmniej z ostatnich pięciu lat. Także uważam, że po prostu zdrowa dieta i aktywność fizyczna na pewno jest lepsza niż picie octu z jabłka. Następne pytanie było o sok z selera. Sok z selera też szukałam badań naukowych na ten temat, czy jest jakieś potwierdzenie, potwierdzone działanie superfood typu sok z selera, aczkolwiek nie ma takich badań naukowych. Myślę, że trend soku z selera wziął się po prostu z kwestii, że ma dużo witamin i minerałów, także sok z selera zostaje trochę niewyjaśniony jak dla mnie. Dobra, jedzenie po osiemnastej, czy od tego się umiera? Dużo, dużo jest mitów właśnie o tym jedzeniu po osiemnastej, że nie można jeść owoców po osiemnastej, warzyw, albo nawet, że po szesnastej nie można jeść już warzyw i owoców, bo fermentują w żołądku, czy coś takiego. Także dużo rzeczy na ten temat słyszałam, dużo różnych mitów. Jeśli chodzi o tym jedzeniem po osiemnastej, no to um, przykro mi, aczkolwiek e, czy zjesz kanapkę z szynką o osiemnastej czy o dziewiętnastej, ona będzie mieć tyle samo kalorii, także tu się nic nie zmienia. Chodzi po prostu o to, żeby najlepiej jeść ostatni posiłek dwie trzy godziny przed snem, ze względu na to, że po pierwsze jest lepsza jakość snu, bo żołądek wtedy już, że tak powiem, nie trawi tak intensywnie, a po drugie, no lepiej się trawi jednak, kiedy nie śpimy w tym <laughs> czasie, kiedy się, kiedy żołądek trawi. Dobra. Cztery. Czemu ziemniaki tłuczą, choć mają mniej kalorii niż ryż? Ojejku, te powiedzenie to już chyba się wzięło nawet nie wiem ile lat temu, ponieważ ja to jeszcze kojarzę z mojego dzieciństwa, a to już trochę minęło. Jeśli chodzi o te ziemniaki, to często było, przynajmniej u mnie w domu, mięsko zjedz, a ziemniaki zostaw. Nie wiem, czy też tak mieliście. W każdym razie ziemniaki tłuczą. Nie, ziemniaki nie tłuczą, ziemniaki są warzywami wciąż i nadal, choć w, w kategorii dietetycznej są osobną grupą niż warzywa. Taka ciekawostka. Nie, ziemniaki nie tłuczą w każdym razie. Jak dla mnie ziemniaki spoko. One mają faktycznie mniej kalorii niż ryż, są bardziej objętościowe, także jak najbardziej polecam ziemniaczki. pięć. Co to z tym cheat day? Jeśli chodzi o cheat day, kiedyś była taka bardzo duża moda na cheat day, teraz mam wrażenie, że już ona minęła. Chodziło w niej o to, że jak się trzymało dietę i było się na przykład na redukcji, to na przykład cały tydzień jadło się poprawne swoje makro i kalorie się trzymało, a potem na przykład był piątek i się mówiło haha, mam cheat day i się nagle wpieprzało po prostu pięć czekolad, maka i, i co tylko inne. W każdym razie, czy to mało sens? Nie do końca, no ponieważ prze-, często osoby yy, po pierwsze w ten cheat day nadganiały swoją całą, cały ujemny bilans kaloryczny, który nie jadły przez cały tydzień, także mijało się to trochę z celem redukcji u niektórych, a po drugie, według mnie wyrabiało bardzo złe nawyki żywieniowe, a wręcz zaburzało całą relację z jedzeniem, ponieważ jak cały tydzień się bardzo ktoś ograniczał na przykład i nie jadł nic przetworzonego albo nie pozwalał sobie na nic, a potem kiedy, że tak powiem, przyszedł weekend albo po prostu cheat day i wszystkie hamulce mu popuściły, to objadał się do potęgi, bo wiedział, że tego potem nie zje. Co myślę, że bardzo mogło psuć relację z jedzeniem dla osób szczególnie młodych, myślę. A czy to miało jakiś większy sens? To może mieć sens, ale nie w postaci cheat day'a, ale takiego, myślę, refeedu. W momencie, kiedy długo się odchudzamy i jesteśmy długo na ujemnym bilansie kalorycznym, wtedy można rozważyć wprowadzenie tego, takiego refeedu, na przykład na jakiś tydzień, w zależności od osoby i tego, jak długo trwa redukcja, żeby wejść na swoje normalne kalorie lub trochę je podnieść, żeby organizm znowu tak jakby zaczął pracować na wyższych obrotach, żeby metabolizm się przyspieszył, żeby organizm się trochę odstresował od tego ujemnego bilansu kalorycznego, bo pamiętajmy o tym, że redukcja jest bardzo dużym stresorem dla naszego organizmu.
I wtedy na parę dni wchodzimy na takie wyższe kalorie, żeby organizm znowu przyspieszył i zaczął normalnie pracować. Więc w takiej formie tak, jeśli jest to kontrolowane, ale jeśli to są cheat day, które są raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie i jemy cały syf, wtedy to odpada. Sześć. Czy tyjemy od tłuszczu? To jest chyba też jedno z najstarszych po prostu powiedzeń dietetycznych i mitów dietetycznych, jakie pamiętam. Często się mówiło, że po prostu jak się zaczyna odchudzać, to trzeba jak najmniej jeść tłuszczu, bo od tłuszczu się tyje. Czy od tłuszczu się tyje? Nie, od tłuszczu się nie tyje. Tłuszcz jest nam tak samo potrzebny w diecie jak białko i węglowodany. Ale dlaczego tak się mówiło? Myślę, że to wynikało z faktu, że po prostu tłuszcz proporcjonalnie ma najwięcej kalorii z wszystkich innych makroskładników, ponieważ na jeden gram tłuszczu przypada nam aż dziewięć kalorii, a na przykład na białko czy węglowodany tylko cztery kalorie. Także myślę, że z tego to wynika i z tego to się wzięło taki trochę skrót, skrót myślowy, że od tłuszczu się tyje, ale tu po prostu chodzi o to, że y, tłuszcz ma więcej kalorii sam w sobie, także duże podaże tłuszczu mogą po prostu nam podbijać kalorykę diety, co nam doprowadzi do tego, że możemy tyć, ale od tłuszczu się nie tyje. Tłuszcz jest jak najbardziej ok, tylko pamiętajmy, żeby w diecie było więcej tego tłuszczu roślinnego niż zwierzęcego. Dobra. siedem. Czy koktajl może być posiłkiem? E, I tak, i nie. W zależności, co to jest za koktajl. Ponieważ e, jeśli zmiksujemy sobie na przykład koktajl e, i będzie to pomarańcza, kiwi i na przykład szpinak, czy to może być posiłek? Jak dla mnie nie, ponieważ nie zawiera nic więcej oprócz węglowodanów prostych. Fajnie, że, że zawiera witaminki, aczkolwiek może to być po prostu e, alternatywa dla wypicia soku e, na przykład owocowego z kartonu, jak najbardziej spoko. Ale czy to jest posiłek? Nie, to nie jest posiłek, ponieważ nie zawiera żadnych innych um, makroskładników. Także jeśli koktajl miałby być posiłkiem, to na pewno uwzględniłabym tam białko i jakieś tłuszcze. Na przykład, jeśli chciałabym zrobić jakiś koktajl, który naprawdę zastąpiłby mi posiłek i dałby mi sytość na dłużej, to nie byłby to koktajl z samych owoców albo z samych warzyw. Byłby to na przykład koktajl z jakiegoś owoca. Na przykład powiedzmy dajemy truskawki, do tego dorzucamy jakiś jogurt wysokobiałkowy, do tego garść orzechów i garść na przykład płatków e, owsianych. I wtedy mamy pełnowartościowy posiłek e, i koktajl tak czy siak jest smaczny, można go wypić. Koktajle są na przykład fajną alternatywą dla osób, które e, muszą podbijać kalorie, a ciężko im przejadać duże ilości jedzenia, łatwiej jest jednak wypić kalorie niż je zjeść dla wielu osób. Także czy może być posiłkiem, to zależy, co będzie w jego składzie. Pamiętajmy, żeby posiłki jednak były pełnowartościowe, czyli zawierały i białko, i tłuszcze, i węglowodany złożone. osiem.
Co z tym olejem kokosowym? To jest chyba mój jeden z ulubionych tematów, ponieważ olej kokosowy jeszcze jak ja byłam chyba w gimnazjum, to w ogóle to było, to było po prostu białe złoto dla ludzi. Po prostu olej kokosowy był super do wszystkiego, no po prostu do mycia twarzy, do smażenia, do robienia słodyczy, no po prostu to było ubóstwiane źródło tłuszczu. Aczkolwiek teraz, jak wiadomo, przez wszystkich dietetyków, żywieniowców jest to dosyć mocno hejtowane. Z czego to wynika? Bo możecie pomyśleć, że olej kokosowy to przecież w sumie zdrowe, no bo to nie tłuszcz zwierzęcy, także musi być turbo zdrowe. Jeśli chodzi tutaj o olej kokosowy, wygląda to następująco, że w medycynie tradycyjnej używany jako środek antybakteryjny, antywirusowy, przeciwgrzybiczy, na przykład w leczeniu biegunek i infekcji skórnych, czy tam atopowego zapalenia skóry. Aczkolwiek olej kokosowy zawiera w większości nasycone kwasy tłuszczowe i to jest osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent aż, także naprawdę sporo. Zaledwie kilka procent stanowią nienasycone kwasy tłuszczowe, a tylko dwa procent wielonienasycone kwasy tłuszczowe. Także myślę, że to mówi samo za siebie. Po prostu więcej jest nasyconych kwasów tłuszczowych, tak jak w olejach zwierzęcych i na przykład możemy olej kokosowy porównać do masła, co może dużo osób zdziwi, ponieważ w badaniach, gdzie porównano masło i olej kokosowy, oba podwyższały nam cholesterol, masło jednak w trochę większym stopniu, aczkolwiek tak czy siak olej kokosowy podwyższał poziom cholesterolu, ponieważ zawiera większość nasyconych kwasów tłuszczowych. Dyskusje na temat oleju kokosowego na zdrowie wynikają głównie z faktu, że jest źródłem nasyconych kwasów tłuszczowych, który zwiększa ryzyko miażdżycy i chorób układu krążenia. Jeśli chodzi o obrońców oleju kokosowego, to oni bronią się tym, że jednak te mm, nasycone kwasy tłuszczowe to głównie M C T, czyli te średniej długości łańcuchy i one w niektórych badaniach dowodzą, że one przyspieszają odchudzanie i mają jakiś tam pozytywny wpływ na zdrowie, aczkolwiek żadne badania nie potwierdziły tego na tyle wprost, żeby uważać, że olej kokosowy jest spoko. dziewięć. Czy gluten jest zły? Jeśli chodzi o gluten, to również była taka moda jeszcze parę lat temu na gluten. Yy, czy eliminacja glutenu ma jakiś sens? Tak, ma w przypadku osób chorych na celiakię, alergię na gluten albo po prostu nadwrażliwość na gluten. Yy, W pewnym momencie była taka duża moda na to, nawet u sportowców, że nie je się glutenu, bo to gluten jest zły i niezdrowy. Również um, często słyszy się o diecie bezglutenowej jako zastosowanie u osób chorych na Hashimoto, autyzm, reumatoidalne zapalenie stawów, stwardnienie rozsiane czy choćby I B S. Tutaj są różne badania na ten temat. Są badania za, są badania przeciw. Jeśli chodzi na przykład o Hashimoto i, i wszystkie choroby autoimmunologiczne, tu w kontekście takim, że gluten może być czynnikiem zapalnym w naszym organizmie, co może po prostu nasilać tutaj objawy choroby. No jeśli chodzi o jelito drażliwe, to już kwestia po prostu indywidualnej tolerancji glutenu. Najczęściej jest nietolerancja po prostu na pszenicę, a nie na cały gluten. Jeśli chodzi o dietę bezglutenową, one ma zastosowanie, aczkolwiek w chorobach, a nie w normalnym życiu, że tak powiem. Dla osoby zdrowej rezygnacja z glutenu może się wiązać z tym, że jeśli nie będzie go jeść przez bardzo długi czas, będzie go celowo eliminować z diety, to może um, prowadzić do tego, że będzie gorzej go tolerować po jakimś czasie, albo sam sobie wywoła taką nietolerancję na gluten, jeśli będzie go długo unikać. Jeśli chodzi o to, czy po prostu on jest niezdrowy, no to takich badań naukowych nie mamy, żeby stwierdził, że jest on niezdrowy. No a jedzenie na przykład ciastek bezglutenowych czy jakichś innych słodyczy bezglutenowych wcale nie sprawi, że będziemy zdrowsi, wcale one nie mają mniej kalorii, po prostu nie mają glutenu, co często wiąże się tym, z tym, że mają też mniej błonnika. Także na pewno jako dieta redukcyjna, czy dieta po prostu lifestyle'owa nie polecam. Osoby chore to już trzeba rozważyć indywidualnie. dziesięć. Czy sól morska jest lepsza od kuchennej? Jeśli chodzi o sól morską, ona jest pozyskiwana po prostu przez odparowanie wody ze słonej wody morskiej, a himalajska po prostu jest wydobywana ze złoży u podłoży Himalajów. Jeśli chodzi o jej skład, one obydwie zawierają chlorek sodu i wpływ różnego rodzaju soli na zdrowie jest taki sam i zalecenia są takie same, czyli rekomendacja jest taka, żeby nie spożywać więcej niż pięć gram soli dziennie. Żadna z nich nie jest zdrowsza, po prostu różnią się sposobem pozyskiwania i zawartością mikroskładników, takich jak y, choćby wapń, potas, magnez czy żelazo. Jeśli chodzi o takie nasze codzienne życie, czy bym się nad tym rozczulała, którą sól użyć, po prostu użyłabym taką, którą mam pod ręką, ponieważ no, ilość tych em, mikroskładników, które przyswoimy, y, zmieniając sól, y, raczej nie będzie jakaś kolosalna. jedenaście. Czy białko pełnowartościowe to tylko mięso? Jeśli chodzi o weganizm, to o tym nagram osobny odcinek na pewno w najbliższym czasie. Jeśli chodzi o białko roślinne, one nie zawiera wszystkich e, frakcji aminokwasów, e, przez co nie jest same w sobie pełnowartościowym źródłem e, białka, tak jak na przykład mięso czy jaja. E, dlatego w diecie wegańskiej łączy się strączki, na przykład z jakimiś kaszami pełnoziarnistymi, żeby po prostu bardziej zbilansować te białko pod względem aminokwasowym. A jeśli chodzi o badania naukowe na temat tego, czy białko roślinne jest gorsze od zwierzęcego, to większość badań wykazało, że przewaga białka roślinnego w diecie może zmniejszać ryzyko osteoporozy, chorób układu sercowo-naczyniowych oraz niektórych nowotworów. Pamiętajmy o tym, że białko pochodzenia roślinnego zawiera po prostu więcej witamin, minerałów oraz e, obniża spożycie cholesterolu wraz z dietą. E, oczywiście nie można tutaj patrzeć zero-jedynkowo, że, że mięso nie zawiera żadnych witamin, bo tu trzeba też uwagę zwrócić na witaminy z grupy B, ale to rozszerzę w odcinku na temat weganizmu.
dwanaście. Czy istnieje terapeutyczna dawka alkoholu? Powiem Wam, że tutaj statystyki są straszne naprawdę, ponieważ w wieku dwadzieścia do trzydziestu dziewięciu lat dwadzieścia pięć procent śmierci wynika z przedawkowania alkoholu lub konsekwencji regularnego jego spożycia. Czajcie, co czwarta osoba umiera z powodu alkoholu. I naprawdę mnie to trochę przeraziło. I tu nie chodzi o takie przedawkowanie tylko jednorazowe alkoholu, ale też o właśnie konsekwencje. I to nie jest tylko właśnie marskość wątroby, tylko wynikające z długotrwałego picia alkoholu, na przykład choroby psychiczne, na przykład depresja, która często prowadzi do samobójstw tutaj w kontekście alkoholu. Dobra, ale czy możemy w sumie pić alkohol? Ja wychodzę z założenia, że wszystko jest dla ludzi i po to wszystko jest. Czy alkohol jest zdrowy? No nie powiedziałabym. Jeśli chodzi o nasze polskie zalecenia, to są aktualnie takie, że mężczyźni nie powinni spożywać więcej niż sto czterdzieści gram alkoholu tygodniowo, a kobiety nie więcej niż osiemdziesiąt gram tygodniowo. Myślę, że to i tak jest dużo. osiemdziesiąt gram alkoholu jest to osiem kieliszków wina, które ma sto mililitrów, nie trzysta pięćdziesiąt, ani nie <laughs> kieliszków na całe wino. Także to jest w skali tygodnia jakaś jedna butelka wina, osiem kieliszków wódki, które mają trzydzieści mililitrów, albo pięć półlitrowych piw, jeśli chodzi tutaj o panie. Czy rekomenduję picie alkoholu? Nie, aczkolwiek wszystko jest dla ludzi i z wszystkiego powinniśmy korzystać, tylko z głową. Czy ja zalecam alkohol w diecie? Nie zalecam. Czy zabraniam? Nie zabraniam, ponieważ sama czasem piję. Także podsumowując jeszcze raz, po prostu trzeba mieć głowę do tego. trzynaście. Czy ilość posiłków ma znaczenie? Ile posiłków powinno być w diecie? Tutaj wszystkim na pewno się nasuwa te sztandarowe pięć posiłków dziennie. Żeby być zdrowym, żeby być szczupłym, to trzeba jeść pięć posiłków dziennie. Czy tak jest? Oczywiście to zależy. To zależy od tego, czy mamy osobę chorą, czy osobę zdrową. Jeśli chodzi tutaj o jakieś jednostki chorobowe, znaczenie na przykład ma to w przypadku glikemii. Spożycie większej ilości posiłków może mieć pozytywny wpływ na wyrównanie glikemii u osób właśnie z problemami tego typu lub na przykład u osób chorujących na chorobę wrzodową żołądka czy dwunastnicy, ponieważ w tej chorobie pojawia się coś takiego jak bóle głodowe i osoba musi mieć, że tak powiem, pełny żołądek, żeby nie czuć bólu. Także tutaj stosuje się pięć, sześć czy nawet więcej posiłków dziennie i ostatni jest spożywany przed samym snem, żeby uniknąć jak najbardziej tego dyskomfortu i bólu. Także większa ilość posiłków ma zastosowanie na przykład w tych chorobach. Jeśli chodzi o mniejszą ilość posiłków, to również ma zastosowanie w jednostkach chorobowych, takich jak na przykład właśnie SIBO czy I B S, ponieważ tutaj jest taki problem, że często osoby z takimi zaburzeniami mają problem z, problem z tak zwaną szczotą w jelitach. Taka nasza szczotka w jelitach, która wymiata wszystko, co powinno być, to nic innego jak wędrujący kompleks mioelektryczny.
On uaktywnia się oczywiście w zależności od osoby, ale obstawia się, że to jest około dwóch do trzech godzin po posiłku. Czyli jeśli zjemy śniadanie, to dopiero po dwóch do trzech godzinach włącza się M M C i one dopiero zaczyna pracować. Także u osób, które mają problemy z taką perystaltyką jelit lub trawieniem, właśnie w takich jednostkach chorobowych, zaleca się, żeby te posiłki były z odstępem na przykład pięciu, sześciu nawet godzin. I przeważnie takie osoby jedzą dwa trzy posiłki dzienne i post nocny wynosi dwanaście czternaście. I tutaj właśnie w zależności od jednostki chorobowej albo tych posiłków jest więcej, albo jest ich mniej. Natomiast u takiej osoby zdrowej to dużo zależy od jej po prostu po pierwsze preferencji, po drugie stylu życia, ponieważ na przykład zbyt duża ilość posiłków może powodować podwyższenie stężenia triglicerydów, wysokie stężenie glukozy i insuliny. Także jeśli chodzi o osobę zdrową, to w zależności od tego, jaki prowadzimy styl życia, od tego, jak nam jest, że tak powiem, wygodniej, nie wpływa to na redukcję masy ciała, jedynie może wpływać na nasz komfort po prostu stosowania diety. Osobiście rzadko rozpisuję diety na pięć posiłków, ponieważ e, dla ludzi jest to przeważnie średnio wygodne i nie mają czasu na przygotowanie tylu posiłków. Szczególnie jeśli normalnie jedzą trzy posiłki, no to przerzucenie się nagle na pięć e, w czasie diety nie jest zbytnio realne dla nich. czternaście. Czy cukier brązowy jest lepszy od białego? Jeśli chodzi o cukier brązowy i biały, mają one praktycznie tyle samo kalorii. Jeśli chodzi o to, że chciałbyś na przykład odchudzić swój portfel, to wybierz brązowy, bo jest na pewno wiele droższy. Jeśli chcesz odchudzić siebie, to nie wybieraj żadnego z tych <laughs> cukrów, bo wciąż to jest cukier, wciąż wpływa negatywnie na nasze zdrowie, powoduje próchnicę, no i ma sporo kalorii. Jeśli chodzi o taką już różnicę w, pod względem mikroskładników, to są takie przesłanki, że w składzie cukru nierafinowanego trzcinowego wykazano, że jest obecność około czternastu składników mineralnych i dwunastu witamin W N S i związki fenolowe, czyli antyoksydanty. Czy taki cukier trzcinowy nierafinowany jest łatwo dostępny? Szczerze nie wiem, ponieważ nie korzystam z żadnego cukru, także jakbym miała rekomendować jakiś cukier, to powiedziałabym żaden. Więc najlepiej nie używać lub dosładzać naturalnie, na przykład używając owoców do posiłku lub e, nawet miodu, ale z dobrego pochodzenia, a nie takiego sklepowego. Um, a jeśli ktoś chce stosować cukier brązowy, bo jest zdrowszy i schudnie, no to nie ma to żadnego sensu. I ostatnie pytanie, piętnaste. Czy można smażyć na oliwie z oliwek? Tutaj też był taki chyba mit, z tego co kojarzę, tutaj um, przeciwnicy mówili, że oliwa smażona powoduje jakieś tam czynniki rakotwórcze. Oczywiście zostało to obalone w badaniach naukowych, także oliwa jak najbardziej nadaje się do smażenia.
Jest bezpieczna nawet w wysokich temperaturach. Oliwa super sprawdza się i do smażenia, i na zimno na przykład do sałatek. Wiem, że wielu osobom nie odpowiada oliwa z oliwek ze względu na taki gorzkawy posmak. Ja go na przykład nie czuję, aczkolwiek wiem, że są takie osoby wyczulone na to. I na co można zamienić oliwę? Na jakiś dobry olej roślinny, ale nie kokosowy. Także y, mam nadzieję, że rozwiałam Wasze wątpliwości. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania lub jeszcze słyszeliście o jakichś mitach, to proszę śmiało napiszcie w komentarzach. Y, I mam nadzieję, że było dla Was to wartościowe, że nie zanudziłam Was zbytnio w tym podcaście. Y, jeśli macie jeszcze jakiś pomysł na kolejny odcinek, to jestem bardzo otwarta na propozycje. Znajdziecie mnie głównie na Instagramie lub tutaj na YouTubie. Podcastu możecie posłuchać w aplikacji Spotify i Apple Podcast. Także bardzo Wam dziękuję za odsłuchanie tego podcastu. Zapraszam Was do kolejnych, a jeśli Wam się spodobało, to udostępnijcie proszę na swoich mediach społecznościowych lub napiszcie recenzję na Apple Podcast. Będzie mi bardzo, bardzo miło i da mi to pole do większego popisu i rozwoju osobistego, i rozwoju mojej działalności tutaj w internecie. Także dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa!